Dlaczego Poczta Polska będzie nadal operatorem wyznaczonym? Teraz z mocy ustawy jest tak zwany obszar zastrzeżony. Obszar zastrzeżony, w którym może działać tylko i wyłącznie Poczta Polska, to są przesyłki listowe do 50 gram. W tej chwili mówimy o uwolnieniu tego obszaru. Wszyscy będą mogli te przesyłki doręczać, natomiast operatorem wyznaczonym do świadczenia usługi powszechnej, czyli doręczenia wszelkich paczek, listów, przekazów, wszystkiego, co jest związane z usługami pocztowymi, 5 razy w tygodniu na terenie całego kraju, dobrej jakości, przystępnej cenie będzie z mocy ustawy przez najbliższe 3 lata Poczta Polska. Dlaczego na to się zdecydowaliśmy? Zawsze będzie tak, że będzie musiał istnieć operator wyznaczony do świadczenia właśnie tych usług 5 razy w tygodniu i spełniające te pozostałe cechy, które przed chwilą wskazałam, ponieważ taki obowiązek nakładają dyrektywy, przepisy unijne na każde państwo członkowskie, że musi być w kraju taki operator pocztowy, który zapewnia obywatelom tego rodzaju usługi, no bo każdy z nas nie wyobraża sobie, że będzie czekał na listonosza tydzień, bo będzie na przykład raz w tygodniu ktoś mógł tylko odebrać listy. W związku z tym obowiązek takiego posiadania operatora wyznaczonego po prostu jest. My zdecydowaliśmy się, że na 3 lata teraz najbliższe po okresie liberalizacji będzie Poczta Polska, bo w chwili obecnej jedynie Poczta Polska w Polsce spełnia warunki do tego, żeby po prostu te usługi świadczyć, bo nie mamy drugiego operatora, który ma tak rozległą liczbę placówek pocztowych chociażby, tak, takiej liczby listonoszy, więc ten obowiązek przez 3 lata spoczywa jeszcze na Poczcie Polskiej. Po upływie tych 3 lat prezes Urzędu Komunikacji Elektronicznej będzie przeprowadzał konkurs na operatora wyznaczonego i wtedy w konkursie każdy inny przedsiębiorca, który będzie czuł się na siłach, aby takie usługi w takim wymiarze świadczyć, będzie mógł zgłosić się do regulatora, do tego konkursu i będzie mógł oczywiście być wybrany na operatora pocztowego.